Czy myślałeś już o zakończeniu kariery sportowej?
<laughs> Znaczy każdy się mnie pyta, myślę, że nie wiek jakby tutaj jest decydującym czynnikiem, który powoduje, że zawodnik kończy. Mam nadzieję, że jeszcze przez rok czy dwa będę grał, bo dalej mnie nic nie boli, jestem zdrowy i dobrze się czuję, więc chciałbym grać, a czy uda mi się znaleźć zatrudnienie jeszcze gdzieś tam w innych klubach, to czy w moim aktualnym, to szczęście, jeżeli takie mi się przydarzy, będę zadowolony. A na razie nie myślę o takich rzeczach, myślę o tym, jak grać i jak najbardziej pomagać mojemu zespołowi.
Ale chciałbyś zostać w środowisku sportowym, siatkarzem?
Tak, myślę, że na pewno jeżeli skończę grać, na pewno będę starał się jeszcze gdzieś tam w jakiś sposób pomagać, czy uczestniczyć w życiu w siatkówce.
Czy reprezentacja Polski?
No nie wiem, no to nigdy o czymś takim nie myślałem. Wiadomo, to jest marzenie każdego zawodnika i sportowca, żeby gdzieś tam być cały czas w pobliżu reprezentacji. Jeżeli byłaby taka szansa, na pewno bym nie odmówił.
A czego życzysz nowemu selekcjonerowi i całej reprezentacji?
Czego życzę? No wiadomo, sukcesów, bo myślę, że naszą reprezentację stać, żeby być jak najlepszą na świecie i wierzę w to, że za wodzą nowego trenera i nowego sztabu szkoleniowego te nasze dobre osiągnięcia wrócą i będziemy znów jednymi albo jednymi z najlepszych na świecie.
Jeszcze zapytam, bo cały czas żyjesz siatkówką, to widać na boisku, a czy masz czas oglądać inne dyscypliny sportu, na przykład piłkę ręczną i programy o brązowy medal, ogromny sukces.
Wiem, że śledzę jakby w mediach sukcesy naszych szczypiornistek, piłkarek ręcznych i jestem bardzo zadowolony z tego, że w końcu im się udało i doszło tak daleko, bo jest to ogromny sukces dla polskiego sportu i myślę, że tej dyscyplinie brakuje takiej reklamy w postaci właśnie medalu na takiej imprezie i głęboko i bardzo będę trzymał kciuki za nie.
No właśnie, jak brakuje nam sukcesu w siatkówce, to mamy i piłkę ręczną, czasami.
Znaczy myślę, że w siatkówce nie ma tragedii. Myślę, że każda dyscyplina, jeżeli byłaby cały czas w takim czubie, jak jest siatkówka, to w Polsce naprawdę sport byłby pod każdym względem na wysokim poziomie, więc myślę, że za bardzo, za bardzo się przyzwyczailiśmy do zwycięstw naszych siatkarzy w reprezentacji i teraz wymagamy od nich na każdej imprezie medalu, a jest na pewno bardzo ciężkie i myślę, że małymi krokami z powrotem wrócimy na te szczyty. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałbym bardzo serdecznie życzyć wszystkim sportowcom, przede wszystkim działaczom, ludziom związanym ze sportem spokoju, takiego delikatnego rozprężenia i spełnienia tych takich chwil rodzinnych, które nam są zazwyczaj bardzo dalekie, bo zazwyczaj jesteśmy na rozjazdach i te 5 minut, które teraz będziemy mieli, żebyśmy wykorzystali na maksa i później wrócili do swoich obowiązków. Tego życzę wszystkim ludziom związanym ze sportem.